Drodzy widzowie, ciekawe, że tę przypowieść o ziarnie, co wzrasta, zapamiętał i zapisał tylko Marek. Może to dlatego, że jak sugeruje Alessandro Pronzato, w tej przypowieści nie ma moralizowania. Nie mówi, co należy robić, a czego unikać. Niczego też nie nakazuje i niczego nie zabrania. Mówi tylko o losach ziarna. Wyraźnie rozgranicza pracę od rolnika od wzrostu ziarna. On jest od zasiewania, a ziarno od wzrastania. Na dodatek nie bardzo wie, jak to wzrastanie się dzieje. Jak to ziarno samo z siebie wydaje plon. Ono wzrasta niezależnie od tego, czy on śpi, czy czuwa, tak w dzień, jak i w nocy. Gdyby to wszystko zależało tylko i wyłącznie od rolnika, pewno nie mógłby spać spokojnie, wciąż musząc doglądać zasiewu. A tymczasem, mimo że nie wie, jak to się dzieje, jest przekonany, że ziarno przyniesie plon. I taką logikę ziarna Jezus przypisuje Królestwu Bożemu. To pojęcie Królestwa Bożego wymyka się trochę naszemu rozumieniu. Pierwsze skojarzenie to oczywiście terytorium rządzone przez konkretnego władcę. Ale w kulturze judaistycznej królestwo było czymś jeszcze, pewnym stanem urzeczywistnienia się Bożego ładu i porządku. I pewno tak rozumiane królestwo miał na myśli Jezus, odpowiadając faryzeuszom: nie powiedzą oto tu jest albo tam, ponieważ Królestwo Boże pośród was jest. Myśląc o Królestwie Bożym, zwykle wybiegamy wyobraźnią daleko w przyszłość, wyobrażając sobie, co dobrego nas czeka. A Jezus dość jednoznacznie, nawet stanowczo, sprowadza rozumienie Królestwa Bożego z nieokreślonej czasowo przyszłości na zwyczajność teraźniejszości. Rzeczywistość tego Królestwa spełnia się nie inaczej, jak tylko zasiewanymi przez nas ziarnami dobra. Nasze życie, postawy, wybory, zachowanie to przestrzenie realizowania się, spełniania się Królestwa Bożego przez dobro w nas i przez nas. Jego przestrzenna zewnętrzność jest pochodną osobowej wewnętrzności. Ta przypowieść pokazuje też niezwykłą siłę ziarna dobra. A życiowa siła ziarna dobra nie zależy wcale od naszej aktywności, ale jest jego wewnętrzną właściwością. Ta fundamentalna siła ziarna dobra działa powoli, czasem wręcz niezauważalnie, ale skutecznie, według swoich praw, które trudno nam zrozumieć. Tak rozumiane Królestwo Boże to nie lada wyzwanie i to różnokierunkowe. Po pierwsze, nie rozsiewamy ziaren dobra zbyt hojną ręką. Wolimy raczej reglamentować ich zasiewanie. A po drugie, to chętnie byśmy przyspieszali owocowanie ziaren dobra, bo zbyt powoli owocują. My róbmy swoje. Cierpliwie zasiewajmy, bo im hojniejszy zasiew ziaren dobra, tym więcej jego owocowania.